Jestem już na ambonie. Tu gdzieś kozioł szczeka. Czy kozioł sarna. Byłem tu rano z grotem zobaczyć. Są ślady, świeże ślady dzików. Jest poryte, tu jest taka mokra droga, jest poryte. A jeszcze do tego jest też fajnie, bo nie ma jeszcze tych liści pełni rozwiniętych, jeszcze widać. Nie ma podszytu takiego, jeszcze to widać, jeszcze jak coś idzie. I tak mówiłem, dosłownie w tamtą stronę, jak pokazuje kamera, grasują wilki, zresztą tu wszędzie grasują wilki, jak w wszystkich łowiskach w Polsce. Stały problem. Jest chyba ósma, no teraz to już tak. Na dzika to można nawet jechać po właśnie po ósmej, dziewiątej, jeszcze jest jasno. Zobaczymy, co bór zdarzy. Pierwszy raz. A, mam numer. Od, odstrzał mam numer trzynaście, także albo będzie pechowy, albo będzie szczęśliwy. W ubiegłym sezonie jakoś tak, no miałem pecha, parę pudeł. Coś tam się działo, ale w tym roku zobaczymy, jak ten, co bór, co bór w tym sezonie podarzy. Idą jelenie, łania z cielakiem ubiegłorocznym.
Słonki latają. Kiedyś było polowanie, jeszcze nie tak dawno. Olbrzymi bóbr wyszedł. No tam jest. Ale bobrzysko potężne. Tu kaczki, tu bóbr. Wszedł do rowu.
No miałem dzika, zresztą filmowałem go, mam nadzieję, że się udało, bo już była taka szarówka. <clears throat> No i wyszedł, ile, dwadzieścia metrów od ambony, a już wcześniej słyszałem, o wiele wcześniej, bo tam jest wszystko zalane wodą, <clears throat> ale nie słyszałem chlupotania, tylko dwa razy mi się gałązka, gałąź mi się złamała, ale jakaś potem zapanowała cisza, myślałem, że to bobry, bo przedtem jeszcze też widziałem olbrzymiego bobra, też mi się go udało w ostatnim momencie sfilmować, bo tu jest wszystko pozalewane i myślałem, że to bobry. Kaczki tam cały czas się wkurzały. No ale potem już tak, taki mocniejszy hałas usłyszałem, myślałem, już byłem pewny, że to dzik. No i widzieliście, wyszedł no, dwadzieścia metrów od ambony. Z tym, że ciekawe, że żadnego chlupotania, więc ma gdzieś tutaj jakieś swoje leże, barłóg. I moim zdaniem to jest locha, <clears throat> tak gdzieś około pięćdziesiąt kilo. Nie zdecydowałem się na strzał, chociaż była dosłownie na wyciągnięcie lufy. I wydaje mi się faktycznie, że może mieć gdzieś tutaj barłóg. Bardzo ostrożnie, zresztą widzieliście, <clears throat> tylko na skraj łąki trochę pożerowała i z powrotem, a wiatr miałem dobry, na pewno mnie nie zwietrzyła. Przy tym wietrze mnie nie mogła zwietrzyć. <clears throat> Także może mieć gdzieś pasiaki, barchlaki na jakiejś wysepce, bo tam mówię, tam jest wszystko zalane wodą i to jest dobre miejsce, bo słyszy, jak coś podchodzi, ale tak się porusza jak duch. Gdyby nie te dwa razy złamane jakieś tam patyki, gałęzie, to bym w ogóle nie słyszał. Po prostu myślałem, że bóbr, kaczki i bóbr. No a okazało się, że dzik. Widziałem jelenie, widziałem bobra, widziałem dzika. Polowanie udane. No nie zdecydowałbym się na strzał, nie mogłem rozpoznać. Jeszcze raz powtórzę, moim zdaniem locha, ale w domu na nagraniu zobaczę, bo tutaj tak nie, nie mogłem zobaczyć dokładnie. Może na nagraniu zobaczę, ale byłem pewny, że to jest locha. Polowanie jak polowanie, <clears throat> piękny wieczór. Wydaje mi się, że trzeba będzie się przenieść w inne miejsce, bo tu jest chyba ten jeden dzik, już go widziałem kilka razy. I coraz bardziej dochodzę do wniosku, że to jest, że to może być locha, a na pewno byłoby szkoda odstrzelić lochę, chociaż można. No ale wiadomo, jak większość z nas traktuje to <clears throat> jako nieetyczne polowanie, więc raczej paluszek mi się nie zegnie, nawet broń do ręki nie wziąłem. Myślałem, że jak podejdzie bliżej, tam jest taka mniejsza trawa, że coś jestem w stanie rozpoznać, ale nie widziałem pędzla, chociaż miałem blisko, także przypuszczam, że to była locha. Do następnego razu. Polowanie udane, dla mnie bardzo udane. Darz bór, do zobaczenia. Jestem już kolejny raz w łowisku. Wczoraj też byłem. Wyszedł mi dzik.
Co oczywiście widzieliście, bo to jest materiał taki, który zbieram z kilku dni, bo to też nie jest tak, że się jedzie od razu i się filmuje już. Polowanie jest, tu już zwierzyna, tak nie jest. Czasami tak się zdarza, ale generalnie tak nie jest, więc wczoraj miałem bardzo fajne spotkanie z dzikiem. Potem, tak jak mówiłem w tym nagraniu, że zobaczę w domu, bo nie byłem pewny, ale w domu jak zobaczyłem, to na sto procent to jest locha. Po tym zachowaniu, tak zresztą widzieliście, strasznie ostrożna, tylko krok do tyłu. Jakby to był jakiś wycinek, to już by gdzieś tam poleciał, już by przebiegł trochę już z powrotem. A tu nie, tu tylko bardzo delikatnie, ostrożnie. Na sto procent locha, na pewno gdzieś tam w tym, na tym zalanym terenie ma barłóg. Bezpieczne schronienie gdzieś tam sobie zrobiła, tam są takie wysepki, więc tam na pewno ma gdzieś barłóg. No ale dzisiaj, ponieważ za kilka dni już zaczyna się sezon na kozły, więc już chodzę tak na takie ambony, gdzie, na takie łąki, gdzie mogę zobaczyć jakiegoś kozła, bo też mnie interesuje, tam ktoś mi ostatnio dlaczego, że chciałby jeden z naszych widzów zobaczyć, jak ja sam poluję na kozła, no to postaram się. W ubiegłym roku nic nie strzeliłem, w tym roku zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście nie mówię, że będę strzelał. Jak znajdę coś ciekawego, zawsze tak mówię, to wtedy strzelę, upoluję. A jeżeli nie, no to zobaczymy. W każdym razie teraz idę posiedzieć, bo jest taka podmokła, też taka podmokła łąka i tu zawsze wychodzą kozły. Tu jest zresztą, jeszcze za mną jest olbrzymi zrąb, też bardzo ciekawe miejsce. Ale można, dziki też, cholera, komary, zawsze zapomnę tego psikacza na komary, ale dziki też tu chodzą. Tam posiedzę gdzieś do, do dziesiątej, do dwudziestej drugiej. No czas biegnie, dzisiaj już niedziela, już praktycznie jest za chwilę już dziesiąty chyba dzisiaj, czy nie, dzisiaj jest chyba ósmy maj. No już też za chwilę gdzieś tam wyjeżdżam w odwiedziny do przyjaciół na kolejne, kolejne łowiska. Ale to nie będę mówił, żeby nie zapeszyć. Oczywiście myślę, że powstaną ciekawe materiały, a teraz już, teraz już idę na ambonę popatrzeć, może jakiś kozioł wyjdzie wcześniej, a potem być może jakiś dzik, bo tam gdzie byłem wczoraj, no to już nie ma sensu. Według mnie tam jest tylko ta jedna locha i nawet gdyby jeszcze jakieś inne dziki były, ale po zmroku można się pomylić, to już bym nie ryzykował. Także zmieniłem łowisko, idę na ambonę posiedzieć, przejdę przez rąb i na ambonę. Idąc na ambonę, jakieś trzydzieści metrów przede mną jest kozioł, taki dosyć ciekawy, chcę go sfilmować, zobaczyć co ma na głowie. Wygląda mi na wysokiego, ale nie wiem czy starszy, czy młodszy. Tu jest taka kępa, za tą kępą jest. Spróbuję się podnieść i go sfilmować.
Już mnie zauważył. Już nie mogę wytrzymać, bo tak komary tną. Udało się podejść kozła. Tu był na łące, tak przypuszczałem, tu zawsze są kozły. No ten był selekt taki, ale wiekowo nie wiem dokładnie. Mi się wydaje, że mógł mieć te sześć lat. A jak wszedłem, no oczywiście, co zrobił, no oszczekał mnie, obrechtał. Dla mnie zawsze oszczeka, powtarzam. Oszczekał mnie, ale był drugi kozioł, jeszcze chyba mocniejszy od tego, tylko że już w pełnym biegu nie zdążyłem go zauważyć. Ale już się zaczyna, oczywiście kozły nie, nie wybarwione jeszcze. Suknia zimowa, bo to jeszcze też ma związek z temperaturą, że przecież cały praktycznie kwiecień, przy to było zimno niesamowicie. Początek maja też bardzo zimny. No więc ta zwierzyna jeszcze zostaje w tej sukni zimowej, tak wczorajszy dzik też, wszystko suknia zimowa, jelenie zresztą też. A tu jest miejsce bardzo fajne, co prawda las tu został wycięty z tyłu, ale powstał zrąb. A wiadomo, że zrąb to jest zawsze ciekawe miejsce. Także z ambony, z ambony można obserwować, bo tu jest, tu jest łąka, a tu za mną jest zrąb. Zobaczymy. Kozły tam już raczej nie wrócą te, ale może jakieś dziki, bo tu jest pobuchtowane. Łąki jest, tu jest łąka. Jest pobuchtowana, chociaż tu chyba jest parę miejsc takich świeższych, tam jest stare pobuchtowane. A tu jest, tu jest pobuchtowane. No, świeżutkie to nie jest, ale sprzed kilku dni. Sucho to to błyskawicznie wysycha. Widać jak cały dywan kwiatów. Pięknie to wygląda. Tu mamy zrąb, także zrobiło się atrakcyjne miejsce. A tu łąka. Już widać po trawie, że zakwaszona, ale zwierzyna ciągle tu chodzi. Sarny, jelenie, dziki. Przedtem słyszałem, jak mi w lesie czasnęła gałązka. Jakaś tułania jest.
Wyszła na popas. A widać, że ciężarna. No gdzieś za miesiąc, na początku czerwca, powinna się ładnie cielić. Widać, jaki ma zaokrąglony brzuch. Będzie następne pokolenie. Przełączyłem na tryb nocny.